Witam Was, zodiakalne byki, bardzo, ale to bardzo serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc październik i krótko przypomnę, jak czytania miesięczne u mnie wyglądają. Energie najważniejsze miesiąca plus karta rada, miłość single, miłość związki, praca, finanse, kwestie materialne. I kochani, pamiętajcie, że warto sprawdzić swój ascendent. Bierzecie to, co dla Was, co nie dla Was, zostawiacie za sobą, nic na siłę. Warto rozejrzeć się po kanale, bo wiele fajnych czytań znajdziecie. Przede wszystkim polecam Wam czytanie z energiami od września do grudnia dla wszystkich znaków zodiaku. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępnienia. A jeśli chodzi o czytania, czy też rytuały prywatne, to w opisie pod filmem wszelkie informacje znajdziecie. Ja już przechodzę do czytania przekazu dla Was. Zobaczymy, jaka energetyka tutaj dla Was, co tu się będzie działo w tym październiku. I jeszcze raz. I już patrzymy, co dla byczków. Byczki, byczki w październiku. Już będziemy sobie patrzeć, jaka energia u Was, co tutaj się będzie. Oj, piątka mieczy, uważać na ludzi. Czwórka monet, zatrzymanie. Król nie, cesarz. Karta rada. Nie cesarzowa, tylko kapłanka. Single. Dziesiątka mieczy i karta sądu ostatecznego. Super. Związki. Karta gwiazdy i as kielichów. No miłość tutaj pięknie, pięknie. Kwestie materialne, finansowe. Czwórka kielichów. Równowaga. I dziesiątka monet. Będzie kasa, będzie w październiku. Troszkę na nią poczekacie, ale będzie. I tutaj co dalej? Czwórka, nie, trójka buław na spodzie talii, czyli jakieś własne plany, cele, podróże, droga podróż mi się pokazuje przy Was.
Będziecie gdzieś podróżować, będziecie coś planować, gdzieś jeździć, coś załatwiać. Piątka mieczy, no w sam początek miesiąca nieciekawie, drogie byki. Jakbyście mieli od razu sprzeczkę z kimś, ktoś was może zranić, ktoś coś przykrego może powiedzieć, ktoś przykrego zrobić, ktoś może na was nagada, wy się o tym dowiecie od kogoś innego, tak? I tutaj takie zdystansowanie się, bo jakaś no nieprzyjemna sytuacja z kimś, otoczenie w ogóle w waszym otoczeniu, ktoś niesprzyjający wam, ktoś, kto próbuje wam zaszkodzić, bądź będzie źle na was mówił, tak? Albo przekręca wasze słowa, więc tutaj uważać też na to, z kim się komunikujecie, co mówicie, a czym się dzielicie, bo tak jakby ktoś chciał coś wykorzystać przeciwko wam, choć nawet jeśli nie powiecie czegoś, to i tak ktoś może, wiecie, coś na was nagadać, wymyśleć jakieś swoje własne no, wymysły, tak, stworzyć i przekazywać. Tak jakby ktoś chciał was od kogoś zdystansować w jakimś sensie, odciągnąć od kogoś, może ktoś może być zazdrosny o wasz kontakt z kimś na przykład i tak, bo taki dystans mi się pokazuje, tak jakby komuś się nie podoba to, że wy się z kimś na przykład, nie wiem, spotykacie, znacie, rozmawiacie na tej zasadzie, coś takiego może tutaj być. A jeśli nie, to po prostu zazdrość, czysta zazdrość o was. I jakby dlatego też nie da się coś za bardzo dzielić, trzeba wiedzieć z kim, bo niektórzy mogą to przeciwko wam wykorzystywać albo tworzyć po prostu w głowie jakieś chore projekcje i tutaj chcieć na waszą korzyść nie działać. Wycofanie, zatrzymanie, brak jakichś gwałtownych działań, to jest miesiąc przeczekania, tak jakbym powiedział, i też jakby czekanie na jakąś decyzję, nie wiem, czy to sąd, czy to urząd, czy to przyznanie wam czegoś, ale czekanie na decyzję i to w końcu jakby przychodzi pod koniec miesiąca, koniec października. To jakby jest taki miesiąc przeczekania, zatrzymania się i wy musicie coś przeczekać, coś musi najpierw przyjść, żebyście wy mogli działać dalej, czy tak jakby jakaś decyzja, albo coś wam mają przyznać, albo będziecie się odwoływać do czegoś i musicie przeczekać ten czas. A karta kapłanki jako karta rada, zaufać swojej intuicji, swojej mądrości, tak jakbyście też możecie spotykać się z sytuacjami, z którymi już mieliście do czynienia kiedyś i jakby karty wam to wtedy radzą w tej kapłance, że wykorzystaj tą wiedzę, którą już masz tak naprawdę, bo ty z takimi sytuacjami już miałeś do czynienia kiedyś, tak? Ale intuicja też wam będzie podpowiadać, między innymi kto jest kim, komu warto coś powiedzieć, komu nie, w co się warto pchać, a w co nie. Więc tutaj intuicja, swoja mądrość to na pierwszym miejscu. Dajcie się temu prowadzić, ale też, no mówię, załatwianie jakichś takich papierkowych spraw, wiecie, czyli coś sądowego, coś urzędowego może być, może coś ze skarbówką, może to może chodzić też o jakieś właśnie dodatki, jakieś pieniądze, tak, przyznanie czegoś, decyzja, wyrok mógłby być, tak, może też odwołanie się od czegoś, przeczekanie i tutaj przychodzi coś kolejnego dla Was.
Tak jakby początek miesiąca Wam nie sprzyja, bo coś się tutaj dzieje nie do końca na Waszą korzyść, albo ktoś pod Was, w Waszą stronę niekoniecznie z dobrą energią wychodzi, ktoś próbuje mącić, Wy przeczekacie wszystko, ale pod koniec miesiąca przychodzą jakieś decyzje, nie wiem, może też natraficie na jakiegoś mężczyznę, starszy mężczyzna na wyższym stanowisku, to może być też jakiś doradca, może być adwokat, może być też ktoś, kto może jakiś księgowy, tak? A ktoś to Wam tutaj też podpowie. Niemniej jednak Wasza intuicja już jest bardzo mocna, więc Wy będziecie wiedzieć mniej więcej, jakie kroki podjąć, ale może będziecie potrzebowali asystencji kogoś, kto będzie miał więcej może wiedzy w danym temacie, w danej sprawie, w danej kwestii. Bo tutaj jakiś taki mężczyzna mi się pokazuje pod koniec miesiąca, ale też ta karta mówi o tym, że będą podejmowane jakieś decyzje ostateczne, tak? Że najpierw jakby będziecie się przyglądać całej sytuacji, przeczekacie coś i jak już będziecie czegoś pewni, to wtedy ruszacie z decyzją. I konkretne, stałe, takie stabilne, mocne decyzje są konkretne podejmowane w tym miesiącu jeszcze. Czyli tak jakby wychodzenie z trudnej energii, miesiąc przeczekania, ale ostatecznie będziecie mogli ruszyć dalej, podjąć jakąś decyzję, uwolnicie się od czegoś, od kogoś, powiedziałbym, a tak jakby zakończenie trudnej sytuacji u Was. Jeśli miałbym dać tytuł Waszemu czytaniu, to właśnie wyjście z trudnych sytuacji, odważne decyzje, to co trudne, to co niekorzystne, niedobre dla Was, to zostawiacie za sobą, ale musicie tutaj chwilę przeczekać jeszcze, zanim jakby, nie chcę mówić ruszycie do walki, ale zanim ruszycie do działania. Na tej zasadzie karta Rada Kapłanka, czyli słuchaj swojej intuicji, tutaj jakąś mądrość też, którą życiową, którą macie w sobie, posiadacie, która też w tej sytuacji Wam się na pewno przyda. Niemniej jednak też jakieś nauki, jakiś research może Wam będzie tu potrzebny, tak? Czegoś się dowiedzieć, czegoś się nauczyć, no bardziej myślę czegoś się dowiedzieć, bo to, co potrzebujecie, tą wiedzę, którą potrzebujecie, to już sobie macie, już się czegoś nauczyliście. I teraz tak jakby ta decyzja, ta sytuacja od Was tego wymagała, żeby tutaj po prostu tą wiedzę w dobry dla Was sposób wykorzystać. Początek miesiąca po prostu nie będzie korzystny dla Was na działanie, będzie przeczekanie, zatrzymanie się i jak będzie to zielone światło, to wyruszacie. I też, no tak jak mówię, ciągle będę Wam to powtarzać w tym czytaniu, słuchajcie swojej intuicji, swojego wewnętrznego ja, bo dużo będziecie mieli podpowiedzi. Single co? Powiedziałbym narodzenie się po jakiejś może trudnych relacji, albo jakaś jedna szczególna trudna relacja, która była. Powiem Wam tak, tutaj niekoniecznie jest od razu jakaś nowa relacja, nowy związek, nowa relacja. Coś może się gdzieś jakby na horyzoncie jest. Ale ten miesiąc jeszcze jest takim miesiącem, w którym Wy dochodzicie do siebie po jakiejś trudnej relacji, trudnej znajomości, tak? Mieliście z tym problem, myśleliście, że nie macie z tym problemu, że odpuściliście, że jesteście gotowi na coś nowego, na siłę być może gdzieś tam spotkaliście się z kimś, chcieliście coś spróbować, to nie wychodziło. Niemniej jednak ten miesiąc październik jest takim miesiącem, w którym Wy naprawdę odpuścicie jakieś rany przeszłości i odrodzicie się na nowo. I naprawdę będziecie gotowi na nowe uczucie, nową miłość. Być może pod koniec miesiąca coś tu się zacznie pojawiać, ale ja myślę, że to jeszcze troszkę potrwa, jeszcze jakiś czas. Nawet do listopada, nawet do grudnia, gdzieś taka energetyka nowej, nowej miłości, nowej osobki tutaj dla Was. Miesiąc październik to jest miesiąc oczyszczenia, uleczenia się, uleczenia ran przeszłości, wyleczenia się z jakiejś z dawnej relacji, tak, która była dla Was trudna, dużo Was kosztowała. A być może no, dosięgnęliście nawet dna, tak, i to wszystko no, tak Was kosztowało, że nawet no, przez dłuższy czas musieliście do siebie dochodzić i nie mogliście, ale tak jakby w końcu w tym miesiącu przychodzi ta ulga, odpuszczenie i jakby rozliczenie się z przeszłością, z tym co było i otwarcie się na coś nowego. Czyli bardzo dobra wróżba dla Was, drogie byczki, zwłaszcza te byczki właśnie single, które są po trudnych przeżyciach i jakby ciężko było odpuścić, ciężko było zapomnieć, ciężko było się z tym rozprawić. W końcu jakby ten miesiąc jest takim, który pomoże Wam to wszystko odpuścić i zacząć na nowo. A więc super. No, jeśli chodzi o związkowców, bardzo piękna energia, szczęście, spełnienie, radość, tak jakby dzieje się tak, jak sobie to wymarzysz, drogi byku, w Twojej relacji, tak? Szczęście, radość, miłość, jakieś uczucia mogą odżyć na nowo. W ogóle tak jakby Wasza miłość właśnie. Jeśli był jakiś zastój, jeśli były jakieś problemy wcześniej, to tak jakby wszystko odżyło na nowo, jakby w końcu zaczęło się dziać tak, jakby sobie tego wymarzył, tak jakby pragnął, chciał, bo być może były jakieś komplikacje, trudne sprawy, trudne sytuacje, z którymi musieliście się zmierzyć i to wszystko jakby wpływało negatywnie na Waszą relację. A teraz jakby wszystko się odwróci, jakby w październiku jest, no październik jest takim miesiącem, w którym wręcz ta relacja jakby zaczyna się na nowym poziomie, ale na korzystnym, fajnym, na takim poziomie, na którym już dawno chcieliście, żeby ta relacja się znajdowała i była i trwała. I jest tu wylew uczuć, wylew miłości, gestów przede wszystkim wobec siebie, pięknych słów, rozmów, momentów spędzonych wspólnie, więc będzie się działo, ale będzie korzystnie dla Was. Nie będzie tutaj, nie ma energii walki i rozpadu relacji, absolutnie nie, wręcz na odwrót. Nawet jeśli były relacje, które już się prawie rozpadały, to jakby one dostały błogosławieństwa po prostu i tutaj nic się nie kończy, nic się nie rozwala, tylko gdzieś trwacie dalej, ale dzieje się to tak, jak powinno, w tej fajnej takiej energii współpracy, wspólnej, wzajemnej miłości, pięknych uczuć i obdarowywaniem się tym.
To też jakbyście chcieli jakiegoś błogosławieństwa tej relacji, nie wiem, czy to mogą być zaręczyny, a może nawet zaślubiny tutaj dla niektórych. Tak to jakby karty mówią o tej relacji, że tutaj coś się dobrego dzieje i to jest taka relacja no już bardzo konkretna, ale też tak jak mówię, błogosławieństwo, czyli tak jakby miał być ślub, zaręczyny, ślub, tak? Coś takiego tu się jakby szykowało dla Was, drogie byki. Super, piękna miłość, piękna relacja. Może niełatwa, ale w końcu tutaj jakby zaczyna się dobrze dziać i jest to szczęście, spełnienie i radość ogromna. Zawodowo co? No takie niezadowolenie z tych finansów, albo brakuje ciągle, albo może chodzi o Waszą sytuację zawodową, z której nie jesteście zadowoleni. Niby jest ta praca, bo jest, ale zwłaszcza początkiem miesiąca możecie mieć taki trudniejszy okres, brak zadowolenia albo z finansów, z pieniędzy, albo z pracy, którą wykonujecie. Natomiast im dalej w las, tym lepiej tak naprawdę. Nowe szanse, nowe okazje dla Was, tylko też tutaj karty mówią, Ty możesz zmienić swoją sytuację, czy to finansową, czy to zawodową, chociaż jedno drugiego nie wyklucza, bo to też jakby ma ze sobą coś wspólnego. Tutaj coś nowego czeka i tak jakby byk za bardzo się skupia na tym, czego nie ma, czego brakuje, a coś jakby jest na horyzoncie, jest jakaś szansa, jest jakaś możliwość dla ciebie, z której warto skorzystać, więc miej to na uwadze, tak, w tym miesiącu zwłaszcza. Dalej karta równowagi, czyli nawet jeśli jakieś trudniejsze, cięższe energie, może nawet jakieś depresyjne takie, albo po prostu energia zatrzymania się w jednym miejscu i nie wiem jak ruszyć dalej, to ruszycie dalej, macie dalej równowagę i macie dziesiątkę monet, jakieś pieniądze przychodzą, przychodzi może lepsza praca, lepsza płaca, podwyżka, albo po prostu przechodzicie przez trudną sytuację finansową, nie wiecie, czy sobie poradzicie, czy wyjdziecie tutaj z jakichś trudnych finansowych problemów, jak najbardziej tak, bo po końcu miesiąca widzę przy Was jakieś pieniądze, ale potrzebne są jakieś działania. Tutaj też jakby coś ci się należało, jakiś dodatek na coś, to jakbyś mógł bądź mogła starać się o jakieś pieniądze i tutaj należy działać, bo to Ci się po prostu należy i to Ci zostanie przyznane. Jeśli nowa praca, jeśli lepsza płaca, to też jakby karty mówią walczyć o to, tak? Jakieś działania trzeba podjąć, a nie tylko siedzieć i myśleć o tym, czego nie ma, czego Ci brakuje i czego Ty byś chciał, chciała. Tutaj należy działać, naprawdę trójka buław przy tym wszystkim, no to mówi o tym, że do dzieła, tak? Mam jakiś plan, wiem czego chcę i za tym idę, a nie, że stoję w kącie i płaczę i szlocham. Także jeśli trudna sytuacja finansowa ustabilizuje się, jeśli zawodowo nie ma spełnienia, macie szansę na to spełnienie, ale trzeba podjąć jakieś działania. Również w kwestii finansów, jakby tutaj też potrzebne są wasze działania, żeby jakieś pieniądze uzyskać, otrzymać. Więc pamiętajcie też o tym, że tutaj wasze działania w pewnych kwestiach, w pewnych sytuacjach są po prostu kluczowe do tego, żeby coś się mogło wydarzyć, żeby coś mogło do was przyjść. A zawodowo powiedziałbym, że to też wy macie dużo w swoich własnych rękach, bo coś jakby jest na horyzoncie, nie czekać długo, nawet jak wam coś zaproponują może, a to wy będziecie zwlekać z decyzją, to tu też karty mówią nie za długo, bo może wam coś po prostu uciec.
Po prostu trzeba złączyć swoje wszystkie siły, które macie, wiedzę, wszystko co posiadacie, tego, żeby swoją sytuację poprawić i to Wam się uda, drogie byki. Ale no mówię, działania Wasze są też kluczowe tutaj i niezbędne. I powiem tak, do połowy miesiąca możecie mieć takie niezadowolenie z waszej sytuacji finansowej, pod koniec miesiąca dopiero to jakby jest przypływ gotówki, przypływ pieniędzy, jest to szczęście, radość, zadowolenie. Większe pieniądze widzę przy Was pod koniec miesiąca. Do połowy miesiąca powiedziałbym, nie będzie sytuacja tragiczna, nie będzie tak, że będziecie w biedzie żyć, absolutnie nie. Ale będzie tak, że nie będzie nie wiadomo jak dużo pieniędzy, ale też nie będzie ich bardzo mało. Tak będzie w równowadze, w stabilizacji powiedziałbym. A dopiero pod koniec miesiąca jest to jakiś dodatkowy pieniądz, jakaś, nie wiem, czy wypłata, czy coś Wam zostanie przyznane, czy wywalczycie jakieś pieniądze, czy jakaś podwyżka tutaj przyjdzie, czy jakiś awans, czy jakiś bonus, coś tutaj się pokazuje i jest to takie większe szczęście i zadowolenie. Ale tak jakby karty ciągle Wam mówiły, że Wy macie tutaj o coś zawalczyć, po coś pójść. Drogie byki, tego Wam życzę. Serdecznie Was pozdrawiam, wspaniałego miesiąca. Raz jeszcze zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępnienia. Pamiętajcie o swoim ascendencie. Pamiętajcie, że warto rozejrzeć się po kanale, bo wiele ciekawych czytań znajdziecie. Jeśli chodzi o czytania, czy też rytuały prywatne, w opisie pod filmem więcej informacji w tym temacie znajdziecie. Wszystkiego dobrego dla Was, drogie byki. Raz jeszcze serdeczne pozdrowienia i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.